Dzień dobry. Witam Was na kolejnych proroctwach. Proroctwach o Mesjaszu, o cierpiącym Mesjaszu. Słuchajcie, i dzisiaj chciałbym zacząć od Psalmu sześćdziesiątego dziewiątego, wersetu dwudziestego drugiego. Dodali żółci do pokarmu mego, a w pragnieniu mym napoili mnie octem. Wyobraźcie sobie, tak? Jezus wisi na krzyżu i wydawałoby się, no ludzie muszą wreszcie zacząć go żałować, nie? Czy współczuć mu, muszą mu okazywać współczuć. Ale ten werset mówi o tym, że tego współczucia nie będzie. Gdy Jezus pragnie, no po prostu nie pił długo, tak? Wisi na krzyżu, zaschło mu w buzi. Ludzie zamiast mu podać wodę, to podają mu najpierw żółć. Żółć to jest, to, to tak naprawdę była mirra z żółcią, czyli z czymś gorzkim i z octem. I to podawało się e, skazańcom, mirrę podawało się skazańcom po to, żeby ulżyć im w cierpieniu. Czyli tak otumanić ich troszkę, tak? Ale jest powiedziane, że Jezus to skosztował, ale, ale nie, nie napił się, tak? Nie, nie chciał z tego skorzystać. Druga, drugi raz Jezus powiedział pragnę i wtedy jest powiedziane, że w pragnieniu mym napoili mnie octem. Podano mu do wypicia ocet. Piliście kiedyś ocet? To chyba nie jest najlepszy napój, co? A tu cierpiącemu, umierającemu człowiekowi podaje się ocet. To jest jedyne, co my możemy dać Jezusowi chyba, tak naprawdę. I słuchajcie, ten ocet podano Jezusowi, on pod koniec już skosztował. Wtedy, wtedy dopiero wyraźnie było słyszeć, co on mówi, bo język mu się przyklejał do podniebienia, nie, nie byłoby nie można by było zrozumieć jego słów. Ale po skorzystaniu z tego napoju z octu, bo to jedyne, co ludzie mogli mu dać, mamy kolejne proroctwo z Psalmu dwudziestego drugiego, werset drugi. Tu jest taki krzyk, dramatyczny krzyk. Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Dlaczego Bóg opuścił Mesjasza wiszącego na krzyżu? Zastanawialiście się kiedyś nad tym? Ja myślę, że to tylko i wyłącznie z powodu naszych grzechów. Jezus z Ojcem nigdy nie byli oddzieleni. Jezus, który zawisł na krzyżu, stał się naszym grzechem. Jest powiedziane, że tak bardzo wziął na siebie te nasze grzechy, że stał się wręcz grzechem. Wtedy doświadczył czegoś, czego ludzie wierzący nigdy nie doświadczą. Oddzielenia od Boga Ojca.
To była cena za nasze zbawienie. Kolejne słowa, które odkrywamy, Jezus wypowiada, a są cytatami z, ze Starego Testamentu, słuchajcie. Psalm trzydzieści jeden, sześć. W ręce Twoje powierzam ducha mojego. I to są ostatnie słowa. Jest jeden z ostatnich słów jeszcze, które Jezus wypowiada, wykrzykuje, jest: wykonało się. W ręce Twoje powierzam ducha mego. Mimo tego, że Bóg obrócił się od Jezusa, gdy ten stał się grzechem, Jezus oddaje swoje życie w Jego ręce. Dalej ufa, że, że to są najbezpieczniejsze ręce na, we wszechświecie. W ręce Twoje powierzam ducha. Psalm trzydzieści jeden, sześć o tym mówi. Kolejnym, kolejne niesamowite proroctwo, słuchajcie. Psalm trzydzieści cztery, dwadzieścia jeden mówi: strzeże On, Bóg, wszystkich jego kości, ani jedna z nich nie ulegnie złamaniu. To jest ciekawe, dlatego że Psalm dwudziesty drugi, piętnasty werset mówią, że rozłączają się wszystkie moje kości, a Psalm dwadzieścia dwa, osiemnaście mówi, policzyć mogę wszystkie moje kości. I słuchajcie, mimo to, że e, gdy Jezus był przybity należąco, bo zanim go podniesiono, on już był przybity, gdy to zrobiono, jego, jego stawy nie wytrzymały tego i jest powiedziane, że wszystkie jego kości się porozdzielały, to mimo to Jezusowi, no, Jezusa nogi i ręce nic nie zostało, żadna jego kość nie została złamana. I czytamy o tym, że ci, którzy umierali obok Jezusa, którzy wisieli obok, e, oni przeżyli Jezusa, ale żeby skrócić ich męki, jest powiedziane, że połamano im kości. Jezus był już martwy i tego nie zrobiono. Tak? Wypełniło się to proroctwo. Co dalej jeszcze? Jakie, co jeszcze Jezus przeżywa? Słuchajcie. Jak wosk się staje moje serce, we wnętrzu moim topnieje. Psalm dwadzieścia dwa, piętnaście. Słuchajcie, serce Jezusa, od którego Ojciec się odwrócił, gdy stał się grzechem, ono pękło. I tu mamy, e, tu mamy niesamowite, że Zachariasza, prorok Zachariasz dwanaście dziesięć mówi, będą patrzeć na tego, którego przebili. Jezusowi nie została złamana żadna kość, ale rzymski żołnierz, żeby się upewnić, że Jezus nie żyje, że na pewno nie żyje, przebił mu bok, tak? Przebija mu serce. Ale jego serce już było, było już rozlane, bo wylała się krew i woda. Tak? To oznacza, że jego serce już wcześniej pękło.
Tak Jezus dokonał swojego żywota. Co jeszcze niesamowitego się wypełniło? Słuchajcie, Księga Amosa, prorok Amos, ósmy rozdział, dziewiąty werset mówi, o, mówi takie słowa. Owego dnia wyrocznia Pana Boga zajdzie słońce w południe i w dzień świetlany zaciemnie ziemię. Nie wiem, czy wiecie, ale w momencie, gdy Jezus umierał, przez trzy godziny na całej planecie Ziemia nie świeciło słońce. I o tym mówi, nie, mówią nie tylko Ewangelie, nie tylko to proroctwo ze Starego Testamentu, nie tylko Ewangelie o tym mówią, ale słuchajcie, zapisy też historii z, z innych narodów, innych krajów, innych zapisów potwierdzają to, że było trzygodzinne zaćmienie, dla nich zaćmienie słońca. To nie było zaćmienie słońca, bo na całej planecie Ziemia nie świeciło słońce przez trzy godziny. W Izraelu to było od południa, czyli od dwunastej godziny do trzeciej po południu. Czyli w sam, sam, samym centrum dnia nastąpiła ciemność. Izajasza pięćdziesiąt trzy dziewięć powiedziane, grób mu wyznaczono między bezbożnymi i w śmierci swej był, był z bogaczem. Grób mu wyznaczono między bezbożnymi. Jezus umierał między dwoma złoczyńcami, ale złożone jego ciało zostało w grobie bogacza. To też się wypełniło dosłownie. Słuchajcie, to tyle, jeśli chodzi o proroctwa. dwadzieścia dziewięć proroctw wam przekazałem, które wypełniły się w ciągu dwudziestu czterech ostatnich godzin życia Pana Jezusa. Mam nadzieję, że spotkamy się jeszcze, będą, będą proroctwa, które zapowiedziały, co się będzie działo później z Jezusem. Ale to już chyba za parę dni. A teraz, a, co chciałbym wam powiedzieć? Skorzystajcie z tej wielkiej ofiary, którą Jezus dokonał na krzyżu Golgoty. Nie lekceważcie tych proroctw, nie lekceważcie wypełnienia tych proroctw, bo Jezus stał się grzechem, abyś ty dzisiaj był święty, abyś ty dzisiaj był sprawiedliwy. Uchwyć się tego Zbawiciela, uchwyć się Jezusa, miej nowe życie, bądź pewny, że wieczność spędzi z Bogiem dzięki Jego ofierze. Ufam Jezusowi, że za mnie umarł. Wierzę w swoim sercu, że Bóg wzbudził go z martwych i mam życie wieczne. Tego życzę wam wszystkim. A do zobaczenia w następnej pigułce.